Uwielbiam Cię, o mój Boże. Kocham z całego serca. Dziękuję, żeś mnie stworzył, chrześcijaninem uczynił i w tym zachować raczył. Odpuść mi wszystkie grzechy przeze mnie dziś popełnione, a jeśli uczyniłem co dobrego, racz to przyjąć. Strzeż mnie tej nocy, zachowaj od niebezpieczeństw. Łaska Twoja niech zawsze będzie ze mną i moimi najbliższymi. Amen. Panie, chcę oddać Tobie wszystko, co ciąży mi na sercu, wszystkie moje grzechy i słabości. Panie, kładę to wszystko u Twoich stóp i proszę o przebaczenie. Wierzę w Twoje słowa, które mówią, że choćby moje grzechy były jak szkarłat, jak śnieg wybieleją. Dziękuję Ci, Panie, za Twoją niekończącą się miłość do mnie. Pomóż mi zacząć od nowa, abym już nigdy Ciebie nie obrażał i razem z Tobą szedł przez życie. Proszę Cię o to w Twoje imię, Jezu. Amen.